Cześć! Witam Was znowu, wiem, dzisiaj już nagrywam czwarty odcinek, wiem. Teraz zrobimy ubranie dla mnie z gumek. Ja sobie wezmę te fioletowe i jeszcze zrobimy kolczyki. A kolczyki to z dwóch gumek, zależy jakie chcecie długie. I... Oj, przepraszam. Ach, jakie długie. I jaki kolor. Dobra, zaczynajmy, tylko poczekajcie. Dobra, już chwilkę. Dobra. Pierwsze, co zrobimy, to ubranko. Zaczynajmy. Bierzemy gumkę. Jeżeli Pet Shop jest za chudy, to po prostu dajemy na dwa. Albo na więcej, jeżeli jest taki za chudy. Na przykład na ptak albo coś. Pękła mi gumka. Dobra. Dobra, wzięłam następną. Przepraszam, ale mi się ciągle kamera przewraca.
Oj. Dobra. Trzeba to tak trochę naprawić, by nie było widać Pet Shopa w ogóle. Dobra. Teraz robimy dół. Myślę, że się nie obrazicie, jak zabiorę na chwilę Pet Shopa. Dobra, mamy takie ubranko już zrobione. Teraz pora na kolczyki. Kolczyki zrobimy w taki sposób. Potrzebne nam do tego będzie haczyk i dwie gumki. Patrzcie uważnie. Bierzemy haczyk, zakładamy na jeden koniec i na drugi. Teraz robimy tak samo z drugim kolczykiem. Dobra, i mamy. Teraz jak to założyć na Pet Shopa? Mamy Pet Shopa. I zakładamy, bierzemy, zakładamy jedną gumkę na ucho i drugą tak samo. Nasz Pet Shop już jest pięknie ubrany i ma piękne kolczyki. Teraz może wyjść na dwór. Myślę, że Wam się podobał mój odcinek. Trzymajcie się, no i cześć!